Gdzie są da? Kwiatki z ryżem. Udało się oczywiście, widzowie. Chcecie zagrać w nową grę? Znaczy w inną, sorry, pomyliłem się. To za chwilę wracam. Dobra, witam w kolejnej grze, także... Ciach. Kurde, nie to chciałem kliknąć. Słodziak. Ale słodki. Ale słodziak. O, ten taki fajny. O Jezu, to nie wiem. O, ale słodziak. Widzowie, kto przygarnie tego kotka, niech zostawi subskrypcję i łapkę w górę. Oczywiście, że jest fajny. On jest najlepszym kotkiem. Ten też jest fajny, choć nie jest prawdziwy. Ten też, choć nie jest prawdziwy. O, U, I, A, I było. O, ale słodziak. Kto też tego kotka przygarnie, to, czy to jest ten sam? Jeśli to jest ten sam, to oczywiście, że tak. Ej, ten taki... A, krzyczę. O, a ten się tak fajnie uśmiecha. Dobra. Smash or pass. Co jest? Kolejna... Nie wiedziałam, że to będzie Squid Game. Kur. Parasolka jest trudna, widzowie. No co jest? Czemu to się nie udaje? Ciach i ciach. Jest, wycięłem. O, widzowie, wy też biegacie? Widzowie, czekajcie. Ja muszę zrobić przerwę. Ja muszę się napić. Widzowie, proszę! Ja muszę! Coraz szybciej. Dobra. Gdzie jesteście? Dobra. Dobra, powiedzcie coś. Albo, no proszę, zostawcie suba. Ja się bardzo staram dla tego filmu, wiecie? Także może stop. Szybko. O, słodki.
Drzwi, które otworzy tylko klucz umysłu.
Oho.
Dwie sprawy.
Jej! W tym roku. Dziękuję, widzowie, dziękuję, dziękuję. A, no tak, to sama gra to wymyśla.
Szukać bar i dom. Albo mózg. Dom jej pamięci. Wy sprawdzicie dom, wy zrobicie wywiad. Zobaczymy, kto pierwszy znajdzie
Ty no, dwa razy do więzienia.
w dwóch sprawach.
I wylecę na lotnisko. Wy sobie chyba jaja robicie.